Obchody rozpoczęło złożenie kwiatów przed pomnikiem setnej rocznicy Bitwy Warszawskiej. Następnie w kościele garnizonowym odbyła się msza święta. Po jej zakończeniu uczestnicy obchodów przemaszerowali na plac przed pomnik marszałka Józefa Piłsudskiego. Starosta sieradzki wygłosił okolicznościowe przemówienie. Został też odczytany list ministra obrony narodowej.
Żołnierze, każdego dnia ramię w ramię z sojusznikami pełnicie swoją służbę dla naszego bezpieczeństwa. Rodacy są wam wdzięczni za odwagę, profesjonalizm i poświęcenie. Wszyscy murem stoimy za wami i poprzez udział w Święcie Wojska Polskiego dziękujemy wam. Żołnierze Wojska Polskiego pełnią tę służbę wzorowo. W rocznicę Bitwy Warszawskiej, polskiego zwycięstwa dla wolności Europy, oddajemy hołd pokoleniom żołnierzy, którzy walczyli o wolność. Wspólnie dziękujemy też tym, którzy każdego dnia służą niepodległej. Są wśród nich żołnierze, którzy strzegą teraz polskiej granicy i jednocześnie wschodniej flanki NATO. Wszystkim przybyłym na uroczystości Święta Wojska Polskiego składam podziękowanie za to, że stoicie murem za polskim żołnierzem. Wyrazami szacunku minister obrony narodowej Mariusz Błaszczak.
W tych przełomowych wydarzeniach aktywnie uczestniczyli również mieszkańcy ziemi sieradzkiej. Wszędzie powstawały komitety obrony państwowej, powiatowe, gminne, miejskie, parafialne. W dziesiątkach miejscowości zwoływane były wiece agitacyjne zachęcające do wstępowania do armii ochotniczej. Do armii masowo garnęła się młodzież szkolna i harcerze. Opustoszały klasy, gimnazja sieradzkie i błaszkowskie. Koszty Niepodległej były bardzo wysokie. Zginął między innymi osiemnastoletni uczeń gimnazjum w Błaszkach Wacław Pilawa-Żeleński, osiemnastoletni harcerz z Sieradza Stefan, Stefan Cierplikowski, a także Franciszek Szala oraz inni harcerze Piotrowski, Śliwowski, Mastalarski. To tylko kilka nazwisk nastoletnich chłopców, którzy w obronie ojczyzny oddali własne życie. Dzisiaj w obliczu wojny w Ukrainie Naszym zadaniem jest zrobić wszystko, by utrzymać pokój. Pochylając czoła nad bohaterami tamtych dni, pamiętamy o wielu innych pokoleniach Polaków składających ofiarę krwi w walce o niepodległość, o przetrwanie narodu i nienaruszalność jego granic. Mundur, symbole wojskowe, znaki bojowe oraz dzieje bitewnych zmagań są wyznacznikami narodowej tożsamości, a pamięć o tym wszystkim jest naszym obowiązkiem.
Zgodnie z ceremoniałem wojskowym odczytano apel pamięci, a żołnierze piętnastej Sieradzkiej Brygady Wsparcia Dowodzenia oddali salwę honorową. Uroczystość zwieńczyło złożenie wiązanek kwiatów i wojskowy pokaz.
Do was się zwracam, potomni. Niech bohaterowie walk o niepodległość Rzeczypospolitej i ich czyny utrwalone w historii narodowej i tradycji oręża polskiego na zawsze pozostaną w waszych sercach i pamięci. Niech ich poświęcenie i ofiara będzie dla nas współczesnych i przyszłych pokoleń Polaków przykładem patriotyzmu, wierności i miłości do ojczyzny oraz gotowości służenia jej w potrzebie. Chwała bohaterom! Z okazji Święta Wojska Polskiego i sto trzeciej rocznicy Bitwy Warszawskiej salwa honorowa!
Kurwa, gdzie jedziesz?